Dzień dobry. Mamy dzisiaj do omówienia kolejne zagadnienie związane ze stylami opisów i tym razem bardziej dokładnie skupimy się na funkcji parent. Zobaczmy często poruszane zagadnienie związane z opisem poziomu parapetu, ale w kontekście poziomu od warstw wykończeniowych oraz od warstw bez uwzględnienia warstw wykończeniowych, czyli od takiego stanu surowego. Mam tutaj dwie kondygnacje również włączone, to będzie kolejne zagadnienie do omówienia. Wyłączę jedną z nich, wyłączę może wstępnie okna. Jeżeli zmierzę poziom dolny samego otworu, jest to trzysta pięćdziesiąt, ale jeżeli zmierzyłbym na przykład od poziomu dolnego do poziomu okna, jest to sto centymetrów. Czyli są to dwie wartości. Poziom dolny obiektu jako sto oraz jako trzysta pięćdziesiąt. Nie ma ogólnie problemu z opisywaniem wysokości może parapetu, jeżeli będziemy klikać w otwór okienny. Natomiast jeżeli chcemy opisywać na przykład na opisie okna SmartPart, zawrzeć również opis poziomu wysokości właśnie parapetu, no to trochę problem, bo ciężkim jest sczytanie bezpośrednio sumarycznej grubości warstw wykończeniowych pomieszczenia, czyli wartości pochodzącej z tego miejsca. Mam tutaj pewne grubości wprowadzone, będę chciał je faktycznie teraz sczytać. I po kolei. Na początek utworzę prosty styl opisu, który będzie zawierał atrybut i zacznijmy od tego, że będzie to architektura ilości, poziom dolny pisany z małej litery. Taki atrybut na razie umieszczę tutaj, zamienię go folią z punktem bazowym, na przykład tutaj. Będzie to, no może architektura, wysokość. To będzie budowa tutaj po kolei rozważania na temat tej wysokości. Wychodzę, to usunę, wprowadzę taki opis, ale okno SmartPart. I teraz styl opisu faktycznie jako z architektury, z biura oczywiście, wysokość parapetu trzysta pięćdziesiąt centymetrów, trzy tysiące pięćset milimetrów. Natomiast teraz tak, zobaczmy, dwa razy klikam tutaj i zamieniam to na poziom dolny pisany z dużej litery tysiąc. Czyli już wiemy, że jedna wartość, która jest wartością z dużej litery, jest to wartość mierzona na tej kondygnacji. Natomiast jeżeli będziemy podawać z małej litery, to jest to od zera po zecie bezwzględnego. Więc będę używał tej wartości pisanej z dużej e, litery. Jeżeli potrzeba jest zmiany takiego atrybutu może na jednostkę inną, to wtedy oczywiście możemy kliknąć tutaj dwa razy, wybrać na przykład wymiar, że ma to być w centymetrach czy w metrach, jak najbardziej z tego miejsca to zrobimy. My będziemy jednak używać w stylach opisu formuł, nie atrybutów. Będzie to troszeczkę, da, da nam to więcej oczywiście możliwości. I tak, to jest wysokość otworu. Natomiast teraz pasowałoby nam w jakiś sposób tutaj dostać się do warstw wykończeniowych pomieszczenia aż, ale klikając w SmartPart. I tu zaczynają się trochę schody. Wybiorę atrybut, na razie taki testowy, niech to będzie atrybut architektura ilości i albo ogólne, może nazwa obiektu. Szukam w każdym razie, nazwa obiektu jest w architektura ogólnej. Ok, utworzę tutaj drugi atrybut, będzie to A, czyli alfanumeryczny. W tym miejscu zamienię go również tutaj folią z punktem bazowym w tym punkcie, wysokość parapetu. No, będę testował cały czas ten atrybut. Ten górny jest do usunięcia. Zaznaczę samo okno SmartPart chcę opisać. No jest okno makro SmartPart, to się zgadza. Chciałbym się dostać do na wstępie otworu okiennego. Co tutaj należałoby zrobić? Jeżeli otoczymy taki SmartPart, ale poleceniem parent, czyli właściwie tutaj powinniśmy teraz zastosować styl opisów, formuła i damy rodzic, atrybut ogólne znów i nazwa obiektu w tym miejscu. Spróbujemy taką formułę zastosować. Umieszczę to również tutaj na dole jako formuła. No tutaj znowu atrybut usunę i zapiszę to jeszcze raz jako folia. Później już nie będę usuwał tych atrybutów, tylko będę nadpisywał atrybuty już istniejące. Opisuję po raz kolejny opis, sam SmartPart, element okienny. Co to jest element okienny? Element okienny jest to tutaj ten element, w który wkładamy okno, ale to jeszcze nie jest otwór. To idźmy dalej w takim razie. Czyli gdyby otoczyć ten element okienny jeszcze raz parent, tutaj na koniec zamykam, zatwierdzam, prawe aby zatwierdzić, to jesteśmy teraz w otworze okiennym. No i przykładowo, gdyby chcieć sczytać z tego otworu okiennego wysokość faktycznie tego konkretnego parapetu w stanie surowym, to wystarczyłoby nam wybrać tutaj atrybut, który nam za to odpowiadał, czyli możemy jeszcze raz sprawdzić atrybut w architektura ilości i będzie to tutaj poziom dolny pisany z dużej litery, czyli sto dwanaście.
Podmieniam atrybut w tym miejscu, usuwam tutaj symbole jeszcze niepotrzebnych małpek. tysiąc. tysiąc milimetrów zgadza się. No chciałbym to wyrzucać w centymetrach, więc podzielę to przez dziesięć. Jest sto, czyli mamy wysokość parapetu w stanie surowym po kliknięciu w SmartPart. Natomiast gdyby chcieć się dostać jednak do tego pomieszczenia w środku, to musimy najpierw dostać się do ściany. Do ściany warstwy pierwszej dostaniemy się klikając SmartPart, bo jest on umieszczony w warstwie pierwszej, to jest dosyć istotne tutaj. Więc idźmy dalej. Jeżeli może zamienię to znów na czterysta dziewięćdziesiąt osiem jako nazwę obiektu i dołożymy do tego jeszcze jeden parent. Patrzę na nawiasy, trzy na końcu. OK, zatwierdzam. To jestem w ściana, no sto jedenaście akurat tutaj. Dlaczego sto jedenaście? Jeżeli przejdę do modyfikacji atrybutów, aby sprawdzić, jakie atrybuty posiada ta ściana, to okaże się, tutaj trochę testowych atrybutów, że nazwa obiektu to jest ściana sto jedenaście, ta konkretna warstwa. To znaczy, że to jest warstwa numer jeden. Opisałem ją sto jedenaście atrybutem jako nazwą. Czyli dostałem się właśnie do warstwy pierwszej ściany, ale po kliknięciu SmartPart, który się znajduje w tej ścianie, w tym otworze, czyli już jest całkiem dobrze. I teraz, aby dostać się do pomieszczenia, które sąsiaduje z tą ścianą, możemy wpisać tutaj w parent, wprowadzamy atrybut M T, M T Raum. Raum jest to taki, taka funkcja, używaliśmy podobnego atrybutu, gdy budowaliśmy etykietę pomieszczenia, M T Boden wtedy używaliśmy, jako warstwa dolna pewnego obiektu, ale klikaliśmy w pomieszczenie wtedy. Teraz nie klikamy w to pomieszczenie, tylko musimy je wykryć, więc wykrywamy je M T Raum, czyli sąsiadujący tutaj, sąsiadujące pomieszczenie do tej ściany. Dopiszmy do tego tak jak wtedy też, czyli M T Boden, aby wykrywać warstwy, ale dolne, bo Boden. No i teraz tutaj wybierzemy atrybut, który będzie sczytywał nam grubość tych warstw, a grubość tutaj możemy faktycznie zamiast wpisywać, można się po tym przycisku wykończenie tego trochę domyśleć, że jeżeli wybiorę wykończenie powierzchni podłogi faktycznie, ale nie materiał, tylko architektura ilości grubości warstw, których wszystkich, ok, to taka formuła tutaj mi powstanie, M T Boden wszystkich warstw grubość. Więc gdyby wkleić tę formułę tutaj jako M T Boden w tym miejscu, trzeba tylko jeszcze przeanalizować tutaj nawiasy. Potrzebowałbym w sumie pięć nawiasów, aby zamknąć tę formułę. OK, ale trzeba pamiętać też, że teraz będziemy już grubości liczyć, więc tutaj będę zmieniał formułę na osiem F kropka dwa na przykład. Zatwierdzam Enterem, prawy dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Czy to się zgadza faktycznie?
dwieście osiemdziesiąt, to by się zgadzało. Na panele oczywiście są cieńsze, tutaj one będą, jesteśmy w centymetrach, dwa centymetry. Jastrych będzie miał sześć centymetrów. I tutaj zatwierdzę to okienko. Może najpierw je trochę przeniosę, wyszło mi poza faktycznie ekran. Jest OK. Do aktualizacji tutaj powinniśmy otrzymać, jeżeli takiej aktualizacji nie ma, to zaznaczę może jeszcze elementy i tutaj wybiorę aktualizuj opis. Jest dwieście faktycznie. Czyli mamy dwieście milimetrów. Aby to znowu były centymetry, a nie milimetry, to to przedzielę przez dziesięć. Ok, jednostki tutaj jeszcze nie chcę na razie widzieć. Czyli mam dwadzieścia centymetrów grubości warstw wykończeniowych oraz sto centymetrów jako poziom dolny tego parapetu w stanie niewykończonym. Więc można byłoby teraz zapisać, że zbudujemy sobie taki opis, gdzie będzie H, ale wysokość tekstu dwa i pół. Będzie to H parapet w stanie surowym, dwukropek, oraz w stanie, w stanie wykończonym. Czyli dwa takie atrybuty tutaj umieszczę, dwa opisy. O, może będą one wyrównane do jednej strony, czyli tutaj zaznaczę punkt bazowy, a niech będzie nawet w narożu w ten sposób. I wstawimy tutaj dwa atrybuty, czyli wysokość parapetu w stanie surowym. Damy tutaj wysokość również niech będzie dwa i pół, skoro tam już była taka, tutaj będzie taka sama. Jeszcze centymetry tam dopiszemy, to znaczy na przykład w informację, informację dodamy jeszcze atrybut tekstowy w cudzysłowie centymetr. Można to również wykonać niekoniecznie pisząc formułę. Możemy również taki atrybut wprowadzić tutaj jako wymiar. I może faktycznie będzie to tutaj nawet lepszy wybór, bo mamy tutaj formułę taką numeryczną. Bardziej to zadajmy jej faktycznie, że to będzie formuła F osiem kropka zero, aby nie było miejsc po przecinku i wymiar niechby tutaj był faktycznie jako centymetr. Zobaczmy, jakby to wyglądało. sto centymetrów jest. Trochę przesunę tę formułę do tej lokalizacji. Skopiuję formułę z punktu Może akurat tutaj, żeby było równo. No nie do końca wyszło równo, to teraz przesunę w takim razie już całkiem na oko. I formuła, która zostanie tutaj użyta, jest to faktycznie całość tutaj warstw wykończeniowych, kopiuję tę formułę, która musi zostać odjęta od tego stanu surowego, czyli tutaj wprowadzę minus i połączę te dwie formuły w takim ciągu. Czyli powinniśmy tutaj mieć osiemdziesiąt centymetrów faktycznie. Jeszcze może kontrola punktów bazowych, jakie one tutaj były. Naroże na dole może być, będzie się formuła rozwijała w lewo i do góry. Czyli mamy takie dwa opisy. Teraz zamykam to już w jeden styl opisu, to znaczy style opisów. Jako folia. Jeszcze raz zapisuję wszystko. Wysokości parapetów. OK, zapisuję stare dane. To jest do usunięcia. Teraz szybki test, to znaczy mamy tutaj otwór okienny, który będzie miał wysokość parapetu siedemdziesiąt pięć. Niech tak może zostanie, okno będzie obniżone, to się nic nie dzieje. Opisy, klikam w obiekt SmartPart, bo o to właśnie chodziło cały czas, żeby obiekt był SmartPartem i żebyśmy w niego klikali. No i teraz tutaj kontrola. siedemdziesiąt pięć to się zgadza, druga wartość nie do końca, bo okno jest, znajduje się w drugiej warstwie. My jednak sczytywaliśmy tutaj warstwę, aby z warstwy pierwszej było okno, no bo tak powinno być włożone faktycznie, więc ościeże będzie wtedy wewnętrzne, dwadzieścia około, tak żeby okno trafiło do środka, siedemdziesiąt pięć i pięćdziesiąt pięć. Tutaj musi trafić to ościeże do środka, więc tutaj jeżeli mam jeszcze na przykład centymetrów cztery, to mogę tutaj dodać ościeże wewnętrzne dwadzieścia cztery centymetry co najmniej. Tam jeszcze można troszeczkę je wysunąć, tak żeby nie minęło środka przede wszystkim, chociaż nie jest to chyba dokładna wartość. Mamy tutaj wartości dwie sczytane. Jeżeli będziemy zmieniać wysokości warstw wykończeniowych, również powinniśmy mieć aktualizację, to znaczy trzy. OK. No tutaj, jeżeli aktualizacja znowu nie następuje, to po prostu wywołujemy polecenie do aktualizacji opisów. Takie opisy, jeżeli są formułami różnie pisane, mogą czasem się nie zaktualizować. Wtedy albo aktualizuję opisy, albo przerysowujemy plik rysunkowy i będziemy mieli również tą aktualizację tutaj wykonaną.